Obiekt czterysta trzydzieści U to ostatni z pojazdów dziesiątego poziomu, które w roku dwa tysiące dwudziestym doczekały się jakichś zmian. Robiłem wam materiały o czołgach, które dostały buffy, następnie zobaczyliście odnowiony materiał o Progetto, dziesiątotierowym włoskim czołgu średnim włoskim, <laughs> czołgu średnim włoskim, tak? Wybaczcie, będę się, mogę się mylić, ale to już jest któryś film nagrywany dzisiaj przeze mnie, jestem potwornie zmęczony,
Операцию по задержанию двух врачей-трансплантологов, турка Сонмеза и израильтянина Шапира. Они обвиняются в торговле.
a muszę się wyrobić, yy, mam mało czasu, by nagrać te materiały przed, no niestety, służbowymi sprawami, a jednocześnie przez to, że goni mnie termin wprowadzenia nowego patcha, no to nie chcę, żeby mi przepadły powtórki. W każdym razie, skracając, czterysta trzydzieści U to ostatnia dycha, jaka doczekała się zmian w ubiegłym roku. Ja w końcu w tym roku za te czołgi się zabrałem. Tak jak Progetto dostało nerfa i już materiał o nim zrobiłem, tak czterysta trzydzieści U lekko po łapach dostało i też dzisiaj podzielę się wam, z wami moimi wrażeniami po, po graniu trochę czterysta trzydzieści U i jak to dalej wygląda. Zapraszam do materiału i wybaczcie mi dzisiaj mylenie, no bo zmęczenie robi swoje. Cześć, witajcie. Witam Was w kolejnym materiale. Dzisiaj weźmiemy na tapet ponownie obiekta czterysta trzydzieści U. To jest też, znaczy zdecydowałem się też, żeby zabrać za niego, ponieważ nie tak dawno temu widzieliście materiał o sto dwudziestej jedynce, która była zbafowana, natomiast czterysta trzydzieści U dostało po łapach. I też chciałem sobie porównać, jak mi się będzie grało obecnie radzieckim medem na tle poprawionego chińskiego meda i powiem szczerze, jestem troszkę zaskoczony, bo spodziewałem się, że sto dwudziestka jedynka da mi więcej frajdy, a okazuje się, że mimo wszystko grało mi się przyjemniej czterysta trzydzieści U. Ten materiał nie do końca jest taki, jak ja bym sobie tego życzył, bo do pełni szczęścia brakuje mi jednej bitwy z M-ką po zmianach. Nie udało mi się, kiedy sobie ostatnio grałem, wbić ponownie M-ki, ale ponieważ ja masterkę na tym czołgu mam, to stwierdziłem, dobra, już trudno, a niestety no tutaj akurat gonią mnie różne, różne terminy i sprawy nie ode mnie zależne, a bitwy, które chcę wam pokazać, są w miarę przyzwoite, może nie idealne, ale w miarę przyzwoite, chociaż i tak głównie chodzi o moje odczucia. Przede wszystkim czterysta trzydzieści U dostał po łbie, jeśli chodzi o nerf do włazów, do pancerza. I czy to jest odczuwalne? No trochę jest odczuwalne, ale i tak uważam, że czterysta trzydzieści U jest dalej pojazdem, który jest w stanie wziąć na siebie ciężar gry, wziąć kogoś na siebie grę na pancerz. Wychodzi mu to lepiej niż sto dwudziestej jedynce, A zdecydowanie można to wykorzystać, kiedy jesteśmy rzuceni na tiery dziewiąte, a przede wszystkim ósme, bo jednak ten pancerz robi robotę na ósemkach, jest w stanie podbijać, podbijać trochę pocisków i przede wszystkim jest łatwiejszym czołgiem do grania dla graczy słabszych czy mniej doświadczonych, bo wyjazd czterysta trzydzieści U ze względu na jego pancerz może czasami okazać się nie aż tak tragiczny w skutkach, jak chociażby zły wyjazd Leopardem. Leopard nie ma pancerza, tam każdy zły ruch jest momentalnie karany. Mimo że w rękach bardzo dobrych graczy to Leopard jest dużo lepszym medem, dużo bardziej skutecznym. czterysta trzydzieści U ma swoje, ma swoje też wady, ale do takiego normalnego grania dla powiedzmy normalnego gracza w wielu przypadkach czterysta trzydzieści U będzie lepszy i też yy, rozwijając sobie linię medów, to na pewno czterysta trzydzieści U dalej jest jednym z takich medów, które można sobie zrobić na początku ze względu na to, że właśnie on wybacza dużo, dużo więcej, a to też pozwala przeżyć nam dłużej na polu bitwy. Oczywiście ma swoje wady i tutaj głównie chodzi o działo, które bywa kapryśne. Do tego też zobaczcie, ja mam tutaj załogę czterech załogantów, piąty perk na dziewięćdziesiąt jeden procent, więc to jest całkiem już spoko załoga. Ogólnie chcę mieć na każdej gdzieś, dążę do tego, żeby na każdej dziesiątce, dopóki nie zmienią tej załogi, bo pewnie i tak się nie wyrobię, mieć pokończone piąte perki, nie licząc artylerii oczywiście. Jeśli chodzi o wyposażenie, wydaje mi się, że stabilizator i dosyłacz, no to jest taki zestaw obowiązkowy na tym czołgu. Z trzecim modułem już sobie kombinujcie jak chcecie. Ja wrzuciłem moduł do poprawy celności, bo to działo po prostu jest kapryśne i chciałem je troszeczkę poprawić. Rozkład amunicji dwadzieścia pięć, dwadzieścia dwa na trzy, ale tak naprawdę z tym rozkładem, jak już oglądacie ten materiał, to też można sobie pokombinować, bo jest zapewne już w grze to przełączanie się zestawami. Granie na racjach bojowych jest bardzo, bardzo ryzykowne. O dziwo, ja tym czołgiem jaram się, jarałem się dużo częściej niż czołgiem sto dwadzieścia jeden, niż o, bo mi chodzi o zwykłą sto dwadzieścia jeden, jeśli do niej nawiązuję. sto dwadzieścia jeden paliłem się dużo rzadziej, czterysta trzydzieści potrafiłem się zapalić kilkukrotnie w przeciągu, nie wiem, rozegraniu dwudziestu trzydziestu bitew. I takie granie to notabene i granie z ogniem, więc musicie się zastanowić, czy chcecie ryzykować, czy jednak lepiej, bezpieczniej grać z gaśnicą, bo pojazd od jednego strzału nawet potrafi się zapalić, więc musicie to jak gdyby wziąć na, na klatę, jeśli, te, jeśli ryzykujecie. pięć stopni depresji, mówiłem już o tym, ja odzwyczaiłem się od grania czołgami o tak niskiej depresji, mimo że są przecież kiedyś pięć stopni to nie było aż tak tragicznie, ale jednak wolę, jak ta depresja jest lepsza. osiemnaście stopni elewacji. Jeśli chodzi też o parametry działa same, no to mamy tutaj dwieście pięćdziesiąt dwa peny na pociskach zwykłych, więc powiedzmy tak sobie, ale aż trzysta czterdzieści na hitach, czy jesteśmy w stanie tym podziurawić praktycznie wszystko, co potrzebujemy. czterysta czterdzieści alfy jak na meda, no to, to jest dużo, no bo tylko sto dwadzieścia jeden może z nami konfig-, może z nami konkurować, a troszeczkę mniejszą alfę ma Leopard. No i czas celowania dwa przecinek trzy, ale ta stabilizacja jest taka sobie, chociaż i tak wydaje mi się, że ciut może przyjemniejsza niż w sto dwudziestej jedynce. Celność zero przecinek cztery, no i tu jest problem, dlatego ja właśnie ze względu też na tą słabą celność na papierze starałem się ją poprawić, jak to tylko jest możliwe. No i tak samo jak przy materiale o sto dwudziestej jedynce, wejdziemy sobie na stronę Tanks kropka G G i porównamy, jak te pojazdy prezentują się na swoim tle. Widzimy, że obiekt czterysta trzydzieści U ma mniejszy D P M i obawiałem się, szczerze mówiąc, że ten mniejszy D P M spowoduje, że jednak będę bardziej wzdychał do sto dwudziestki jedynki, a tak nie było. Nawet niższa penetracja jakoś nie była aż tak bardzo odczuwalna, bo jeżeli potrzebuję więcej peny, no to mam hity, y, które robią robotę. Uszkodzenia identyczne, potencjalne uszkodzenia dużo większe na czterysta trzydzieści U, ale i na sto dwudziestej jedynce ta amunicja raczej wystarcza. Czas celowania jest lepszy na czterysta trzydzieści U. Yy, mówiłem o tym, że na sto dwudziestej jedynce bardzo mi to przeszkadza, ale gdzieś tam w superteście było zaplanowane kolejne zmiany do sto dwudziestki jedynki, więc widać, że dalej to nie wpłynęło, nie wpłynęło na poprawę. Yy, za to no, tutaj sto dwudziestka jedynka ma lepszą stabilizację, a czterysta trzydzieści U stabilizację ma gorszą, więc powiedzmy gdzieś pewnie to się wyrównuje. Jesteśmy wolniejsi niestety niż nasz chiński odpowiednik, co też daje się odczuć, bo jednak pięćdziesiąt kilometrów na meda to nie jest nie wiadomo jak dobrze, ale też nie ma tragedii. Wolniejsza prędkość cofania, mniejszy stosunek mocy do masy powoduje, no, że jednak to, ten met nie jest super żwawy, ale za to nadrabiamy jednak pancerzem, no bo sto sześćdziesiąt i trzysta na wieży, oczywiście z weak spotami, ale jednak to jest, to jest wartość, która pozwala przy schowaniu dolnej płyty coś tam przetrwać, a przy losowaniach na niższe tiery w niektórych momentach, tak jak też powiedziałem, zagrać jak chatek. Mimo wszystko, mimo że obiekt czterysta trzydzieści U został znerfiony, a sto dwudziestka jedynka zbuffowana, to na chwilę obecną więcej przyjemności na bitwach losowych i tak miałem na radzieckiej maszynie. Dość zabawne jest to, że jak robiłem ostatnio materiał czterysta trzydzieści U, to twierdziłem, że tego czołgu nie znerfią. No, bo, bo przecież był taki moment, że był planowany nerf dla czterysta trzydzieści U, potem się z tego wycofano, a jednak ostatecznie też ten czołg po łapach trochę dostał. Niewiele, ale jednak dostał. Wydaje mi się, że tylko po pancerzu, jeżeli jednak coś mu jeszcze znerfili, o czym ja teraz zapomniałem, to na pewno napiszecie to w komentarzach. Inna ważna sprawa. Decyduję się na pojechanie na tej mapie, jaką jest granica Imperium z tej strony, co nie jest raczej dobrą, dobrym ruchem w teorii, bo ta mapa jest mocno niezbalansowana. Zazwyczaj ten kap wygrywa tę stronę, za to z tego kapa jest o wiele łatwiej wjechać tu i walczyć w tych okolicach. Natomiast gdyby to były same dziesiątki, tak bym nie pojechał, ale ponieważ dało mi dziewiątki i ósemki, to stwierdziłem, e, zaryzykuję. Są dwie arty, ja mówię, dobra, spróbuję zagrać, zobaczymy, e, zobaczymy co e, z tego e, wyjdzie.
Gdyby też nie to, że właśnie powiedzmy, no gonią mnie pewne rzeczy, na które nie mam wpływu, to jeszcze bym pewnie tym czterysta trzydzieści U trochę pograł i pewnie prędzej czy później y, jakąś lepszą bitwę pod względem expa wbił, ale akurat to nie jest głównym założeniem, bo ja chcę w takich czołgach, jeśli chodzi o czołgi, które zostały zmienione, czy też zbafowane, czy znerfione, po prostu pograć nimi trochę i zrobić odkurzony materiał, bo jeżeli już i tak mam masterkę na tym czołgu wbitym, a przypominam, ja bym chciał mieć y, masterkę na każdym czołgu, który zostaje u mnie na stałe w garażu, Ebola pozdrawia, y, i tyle. Jeżeli już się kiedyś udało wbić, to fajnie, a reszta to jest taki bajer. Jeżeli po jakichś zmianach ta M K wpadnie, to fajnie, ale głównie chcę się z wami podzielić moją opinią na temat zmian, jakie Wargaming do tych maszyn wprowadza. E, Więc też pewnie w przyszłości może się tak zdarzyć, że jeżeli jakiś czołg będzie zmieniony, to też zrobię o nim materiał, mimo że kolejny raz masterki nie wbiję. Na razie za dużo uszkodzeń to nie mam, bo jeden strzał i trochę asysty, ale zobaczyłem, że ten T dwadzieścia dwa Met postanowił sobie ostrzej podjechać, to mówię, dobra, jadę po niego, jadę po niego, ale właśnie, no i tu jest ten cały bajer, cały problem. Po pierwsze, e, mamy sytuację, w której ja mam problem z depresją działa, no bo to jest tylko pięć stopni. Druga rzecz, mamy tu A E Phase'a i obiekta dwa siedem cztery A. Teraz bym się wycofywał, nie wyjeżdżałbym i właśnie starał się obijać tego Phase'a. Niestety się od niego odbiłem. E, Ten Face tak naprawdę wszystko mi zepsuł, bo ja miałem w planach ostry wyjazd i pokończenie tutaj, co się da, ale też trzeba przyznać, że Dyktator osiemdziesiąt cztery, o ile nie jest to nick z anonimizera, się nie popisał, bo został w miejscu, na którym, w którym go widziano, więc jedna lufa odpadła. Teraz wyjeżdżam, T dwadzieścia dwa, strzelam ją oczywiście tak, by być pewnym przebicia. Ona wyjeżdża po standarda. Dobrze, dobre zagranie, żeby skończyć lufę. Chowam się za skałą, bo bałem się beczki, która do mnie strzelała. Eliminuję wrogą dziesiątkę i już mam dwa fragi, jest pięć do pięciu, ale ich topowej radzieckiej maszyny nie ma. Za to jest oczywiście A M X pięćdziesiąt B, groźny ze swoim magazynkiem. Też dużo tutaj szczęścia, że nie straciłem do tej pory żadnych hapeków. Renegat gdzieś tam przede mną prawdopodobnie był, więc jadę go szukać. Jeszcze zerkam, czy jest przestrzał może na tego Phase'a, ale nie, bo, bo mamy tam skały. Jest Renegat, on ma bardzo dobry D P M, więc też na YOLO na razie tak od razu nie wyjeżdżam. Oddałem jedną pestkę, delikatnie, delikatnie, delikatnie. Czy zdążę, zanim się schowa? Tak jest, kolejna pestka wchodzi. No ta alfa na czterysta trzydzieści U robi, robi wrażenie, zwłaszcza na niższych tierach, jak taką ósemkę obijamy, to boli. sto dwudziestką jedynką byśmy go obijali jeszcze szybciej, więc wtedy trzeba przyznać, to też jest, też jest ciekawe. No ale jednak czterysta trzydzieści U Wydaje mi się, że częściej wychodziłem bez szwanku ze względu na pancerz. Ten Renegat też. Zobaczcie, ja już mu trzecią pestkę oddałem za darmo. siedem do siedmiu, wyrównana bitwa póki co. Biorąc pod uwagę niezbyt dobry rozjazd też nasz, nie, może niezbyt konwencjonalny, to bałem się, że to się może różnie potoczyć. Beczka została wyeliminowana, mam dwa i pół tysiąca uszkodzeń zrobionych, trzy fragi, jest dziewięć do siedmiu. Nie widzimy, gdzie jest Tortoise. Pojawia się Skorpion, którego jeszcze do tej pory nie było widać. Skupiam, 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 skupiam. Ciach za czterysta dwadzieścia siedem. On jest ogłuszony, więc była szansa, że mnie nie wyspotuje, no bo na, teraz, kiedy jest na ogłuszeniu, jego załoga ma dużo mniejszy view range, dużo mniejszy zasięg widzenia i udaje się teraz mojemu sojusznikowi go dobić. Dostaje spota i prawdopodobnie to właśnie ten drugi Skorpion, który wcześniej był na minimapie, we mnie trafił, nie przebił mnie. trzysta sześćdziesiąt tylko uszkodzeń zablokowanych przez pancerz. E, teraz już kolejny strzał. Zobaczcie, ja już dwa strzały od Skorpiona przyjąłem bez zadanych uszkodzeń. Gdybyście byli takim Leopardem, który jest ogólnie medem lepszym od czterysta trzydzieści U obecnie, no to, to byście już raczej tylko jakimś fartem te strzały jeden może odbili, a tak byście byli biedniejsi o jednak parę ładne kilkaset hapeków. I to jest właśnie duży plus czterysta trzydzieści U. Cecha, dla której ten pojazd dalej jest popularny i dla której dużo osób dalej tą maszyną gra. Kolejny, trzeci strzał Skorpiona. On już musi tam wyzywać pewnie, że ja jakiś cheater albo coś, a tu już trzy strzały Skorpiona, ale nie wszystkie strzały, które przyjąłem bez, za-, bez zadanych mi uszkodzeń, pokazuje ten licznik. Nie będę wnikał, dlaczego tak jest, bo tam pewnie czegoś nie liczy. Jest artyleria, olewam tego Skorpiona, strzelam po artylerii. Miałem nadzieję, że może polosuje mi alfę i ją skończę. Dlaczego olałem Skorpiona? Bo miałem zapas hapeków i mogłem sobie na to pozwolić. Przede wszystkim widzę artę. Ja jestem człowiekiem prostym, widzę artę, to w nią strzelam. Oczywiście gdybym tych hapeków miał dużo mniej, to zająłbym się najpierw Skorpionem, ale to jest duży plus, kiedy oszczędzicie hapeki i możecie sobie potem zagrać właśnie inaczej, wykorzystać je w drugiej fazie bitwy. To jest coś, z czym ja mam często problem, że wywalam się z hapeków na początku i potem, potem, jest po, potem są problemy. No i zostaje Tortoise, jeszcze sporo hapeków do wydojenia, cztery fragi, cztery tysiące sześćset uszkodzeń. Szkoda, że tutaj jest ta skała, która uniemożliwia mi, ale zanim Tortoise, to najpierw Arcioszka, e, najlepsze e, musi tutaj być. E, mimo że e, znaczy ładuję teraz hity, chociaż to jest e, całkowicie niepotrzebne, bo Tortoise był tyłem, ale już tak dla pewności miałem, bo, bo nie wiedziałem, czy on będzie tyłem, czy przodem, w sumie to i tak niczego nie zmienia. Wygrywamy piętnaście do ośmiu, a ja zrobiłem specjalistę.
A screeny końcowe wyglądają następująco. Za bitewkę tę wpadła odznaka pierwszej klasy, specjalista i duży koliber. Niecałe sześć tysięcy uszkodzeń, pięć tysięcy siedemset dwadzieścia osiem punktów, pięćset siedemdziesiąt dwa asysty i sześć fragów. Przyznam szczerze, spodziewałem się więcej expa po tych fragach, a dostałem niecałe tysiąc dwieście tego expa. Yy, troszeczkę, troszeczkę byłem zaskoczony. Fakt faktem, że ósme tiery to też robi, to też robi swoje. No ale nieważne, ważne, że wygrana, dwadzieścia dwa strzały oddane, siedemnaście trafionych, szesnaście z penetracją. Na te pięć tysięcy siedemset dwadzieścia osiem uszkodzeń, tysiąc sześćset dwanaście na dystansie powyżej trzystu metrów, przejechane trochę powyżej dwóch kilometrów. Na czysto z różnymi bonusami zarobione osiemdziesiąt cztery tysiące kredytów, wpadło siedem obligacji. I lecimy z drugą bitwą, też na ósemki, a do tego brak artylerii. Ale tak jak mówiłem, jeżeli da was na ósme tiery tym czołgiem, to można grać zupełnie inaczej niż na samych dychach, w sensie można grać ostrzej. Oczywiście to też zależy, na kogo trafimy w pierwszej kolejności, no bo jeżeli wyjedziemy czterysta trzydzieści U na inne dziesiątki, no to trochę inaczej to wygląda, niż musimy walczyć z ósemkami. Teraz A M X C D A sto pięć dostał spota i już oberwał. Ja będę zjeżdżał tu do wody. Ta trasa, którą pokonuję, ona nie jest zbyt dobra, jeżeli nie jesteście super szybkim czołgiem, bo można oberwać. Dlatego też skrat sobie najpierw jadę tutaj przy, przy brzegu, bo widziałem, że tam jest czterysta trzydzieści U, który nie ma depresji, więc musiałby dość mocno się wychylić. No ale widzimy, już tu jest jedna dziesiątka, jest Buras. Trochę byłem zaskoczony tym obiektem dwieście siedemdziesiąt siedem, że zdecydował się na taki pojazd, podjazd. Inna sprawa, no, że dwieście siedemdziesiąt siedem dysponuje na tyle dobrą mobilnością, że on praktycznie jedzie jak ja, no jedzie jak, jak med. Teraz strzał w czterysta trzydzieści U za czterysta osiemdziesiąt osiem. Zobaczcie, już ich topowa maszyna, już ich dziesiątka została mocno obita, jest zmuszona do odwrotu. Nasze czołgi ciężkie, to był beznadziejny strzał w moim wykonaniu, nasze czołgi ciężkie no będą miały problem, żeby się tam utrzymać, zwłaszcza że jest dwieście sześćdziesiąt, już ostro puszują, dlatego też widząc minimapę, przegryw-, widząc to, że przegrywamy, musimy przycisnąć tę stronę. Musimy przycisnąć tę stronę, jednocześnie zmotywować czołgi znajdujące się w tych okolicach, by nam pomogły. Więc no tutaj zabrakło, zabrakło troszeczkę tego D P M-u, żeby strzelić Progetto, taką sto dwudziestką jedynką o wiele łatwiej by wam było, pewnie byłoby przeładowane i byście w to Progetto trafili. Inna sprawa, że takie, na taki podjazd sto dwudziestką jedynką bym się nie zdecydował. Zwracam też waszą uwagę, mówiłem o tym, że pojazd ten się lubi palić, no, lubią też mu padać zbiorniki z paliwem i warto je naprawiać, bo możecie, możecie ten pożar dostać dość szybko. dwa do trzech. Drużyna przeciwna ciśnie tam, ciśnie tam w, w stronę naszego, naszej bazy przez miasto cały czas, więc my musimy to ogarniać. Liczyłem na jednak większą agresję ze strony obiekta dwieście sześćdziesiąt osiem wersja cztery, a tak się, tak się niestety nie dzieje. Już mam tysiąc sześćset dwadzieścia uszkodzeń zablokowanych i staram się właśnie korzystać z tego pancerza, podjeżdżać.
W miarę możliwości gdzieś chować tę dolną płytę. Też duży plus, że jest ze mną obiekt dwa siedem siedem. Pojawia się Buras po prawej stronie, nie trafia. Czekałem, czy się wychyli, czy też nie. trzy do czterech. Lorki się nie spodziewałem, ten strzał z biodra był całkowicie niepotrzebny. Pada mi Amorak. Teraz jedynie bałem się o to, że jeżeli przyjmę pocisk, żebym tylko nie wyleciał w powietrze, bo na szczęście już za dwadzieścia parę sekund ten Amorak będę w stanie naprawić, więc aż tak bardzo mi to nie przeszkadza. Wyjeżdża Burask. Bardzo chyba chciał skończyć tego obiekta dwa siedem siedem, przez to się zapędził i skończył swój udział w bitwie. Ja potrzebuję jeszcze około dziesięć sekund, by naprawić Amoraka. Jest sześć do sześciu. Miasto cały czas się trzyma, tam jednak te czołgi ustawione z tyłu troszeczkę spowolniły. Spowolniły szturm, ale tam i Badger, i dwieście sześćdziesiąt to na pewno są trudni przeciwnicy. Jest S T L T. Kolejny raz zobaczcie, ja, ile już mój pancerz odbił w tej bitwie. Jestem czołgiem średnim, a mam dwa tysiące siedemset pięćdziesiąt uszkodzeń zablokowanych przez pancerz. Amorak naprawiony, w końcu ta prawa strona, ten wschód północny ruszył. Wyjeżdżam na T sto L T K, trafiam go na farcie jeszcze z gąską. Kolejnych uszkodzenia są tutaj nieprzebite, osiem do osiem do ośmiu i za-, zastanawiałem się, co robić dalej. Byłoby miło wyeliminować tego A M X-a C D A i pozbyć się obiekta czterysta trzydzieści U. No, jak widzicie, nie tylko ja zauważyłem, że obiekt dwa sześć osiem wersja cztery mógłby grać lepiej. Szkoda tego strzału. Nie udało się przebić tego C D A. Wyjeżdżam, jest Badger. Badgera się nie spodziewałem, wyjeżdża jeszcze czterysta trzydzieści U. Strzał oddawałem bez skupiania, bardziej mi zależało na tym, żeby się cofnąć. Jedna dycha, druga dycha, stwierdzam, może, może jednak niekoniecznie tutaj się tłuc. Jeszcze sprawdzam, czy jest jakiś łatwiejszy przestrzał i teraz decyduję się na to, żeby postarać się poszukać Tortoise'a. Strzał czterysta trzydzieści U raczej bardziej, żeby go oddać. I właśnie cały czas się zastanawiałem, czy jechać po Tortoise'a, czy też próbować obić tą, tego czterysta trzydzieści U. Miałem w głowie, żeby jednak próbować tego Tortoise'a, ponieważ wyszliśmy na prowadzenie, decyduję się na to, ale tutaj też popełniam błąd, bo jadę czołgiem, który ma pięć stopni depresji górą. Powinienem zjechać sobie dołem i jechać tym dołem, bo tutaj to, co ja zrobię z Defenderem, to jest taki, to jest taki w ogóle takie dno w moim wykonaniu. Gdybym był dołem, gdybym był na dole, o wiele łatwiej mi byłoby się z tym Defenderem tłuc. A tak, nie opuściłem, nie opuściłem działa wystarczająco, więc go nie przebiłem, przyjąłem strzał, teraz niepotrzebnie też skracam. I tu zamiast go objechać, to stoję jak dzban z przodu, będąc przekonany, że a, przebiję go sobie, bo mam trzysta czterdzieści peny.
Ale strzeliłem jak idiota i ja już byłem przekonany, że będę martwy. Na szczęście udaje mi się go, udaje mi się go wymanewrować, bo nie jestem heavikiem i też dużo szczęścia, że ten, bo, że ten A W, który tu stoi, nie okazał się botem, który przy okazji podjazdu od razu się budzi, żeby w was oddać pestkę, bo byłaby duża szansa, żebym nie skończył. Mówię, przetestuję sobie burzaka, dobijam go, jest dwanaście do dziesięciu. Yy, ogarnięty Defender, widzę, że Tortoise tam ma swoje problemy, a że czterysta trzydzieści U i Badger yy, dalej żyją, ale stwierdziłem, że jeżeli podjadę od tej strony, no to znowu może trafię na Badgera ustawionego albo czterysta trzydzieści U wys-, wyspotuje mnie wcześniej, więc spróbuję podjechać z tej strony, może złapię przejeżdżającego czterysta trzydzieści U, czy się uda, czy też, yy, czy też to był zły pomysł, zaraz zobaczymy. Niecałe pięć tysięcy uszkodzeń zrobionych, ponad trzy tysiące uszkodzeń odbitych, więc jeżeli gracie czterysta trzydzieści U na ósemki, to pamiętajcie, że możecie naprawdę w wielu sytuacjach wziąć, wziąć ten ciężar gry na siebie. Wyjeżdża mi Badger, tutaj też dużo, dużo szczęścia, ale opłacało się podjechać od tej strony, pięć tysięcy uszkodzeń przekroczone, cztery fragi. No i tu powinienem sobie na spokojnie poczekać, ale stwierdzam, dobra, wyjeżdżam, widzę, że on się tu, widzę, że on się tu patrzy, ale wiem też, że jeżeli chwilę będę czekał dłużej, to ktoś zaraz na niego wyjedzie i zrobi uszkodzenia, więc wyjeżdżam. Mówię, może jakoś nie trafi, może yy, strzeli źle, skończył mnie, ale to nie problem. Ja na przeżywalność nie patrzę, ważne, że wygrywaliśmy, że wygraliśmy piętnaście do jedenastu i zobaczmy na screeny. A screeny końcowe wyglądają następująco. Za bitewkę tę też padła pierwsza klasa, duży koliber i wsparcia. Do tego udało się wbić drugą biegłość. pięć tysięcy czterdzieści sześć uszkodzeń własnych, tysiąc siedemset osiemdziesiąt pięć asysty, cztery fragi, dało tysiąc dwieście jedenaście bazowego expa. Też tego expa nie za wiele. Na M-kę to nie starczyło, pewnie trzeba wykręcić ciut więcej, ale też nie wydaje mi się, żeby tutaj wymagania były bardzo duże. Trzeba pochwalić tego Defendera, bo jak na takie losowanie to naprawdę zrobił ładny wynik, w tym jeszcze na jakimś... Postrzelał sobie do leszcza na czterysta trzydzieści U, który źle to trochę rozegrał. E, najważniejsze, że jednak udało się wygrać. dwadzieścia dwa strzały oddane, osiemnaście trafionych, trzynaście z penetracją. Wszystkie uszkodzenia robione na blisko, wpadło trzydzieści dwa obligacje e, i, i, i niestety w plecy byłem ponad pięćdziesiąt tysięcy kredytów. No i tak, moi drodzy, wygląda materiał na temat odkurzonego obiekta czterysta trzydzieści U. O dziwo, grało mi się nim naprawdę spoko. Piszcie proszę w sekcji komentarzy, jak wam się gra po tym nerfie. Jeżeli macie też sto dwadzieścia jeden, to który czołg aktualnie wam odpowiada. Wydaje mi się, że dalej, jeżeli jesteście takim graczem, który sobie gra od czasu do czasu, który lubi jednak jak jakiś pojazd coś odbije, to czterysta trzydzieści U jest czołgiem, nad którym dalej warto się zastanawiać. Może nie jest to czołg, który trzeba koniecznie mieć, ale pod względem bitew randomowych na pewno, na pewno warto ciągle zwracać na niego w jakiś sposób uwagę. I to by było na tyle ode mnie, jeśli chodzi o ten materiał. Będę wdzięczny za wszystkie łapki w górę. Pamiętajcie o subach z dzwoneczkiem. Moim patronom i wszystkim osobom, które nie przewijają reklam, dziękuję ślicznie za wasze wsparcie. My widzimy się w kolejnych materiałach. Trzymajcie się. Cześć!